Hej kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przyszła pora na recenzję. Omówimy sobie wspólnie krem pod oczy. Wiecie, że ja kremy pod oczy testować lubię. Lubię szukać czegoś nowego, czegoś, co będę mogła Wam polecić i co się u mnie sprawdzi i mam nadzieję, że również u Was. I tym razem padło na firmę Organique, jedna z moich ulubionych polskich marek. I jest to Eternal Gold Golden Anti-Wrinkle Eye Contour Cream. Wygląda on w ten sposób, jest to taki krem w słoiczku, 15 ml i chciałam Wam po prostu opowiedzieć, czy się u mnie sprawdził, czy nie sprawdził, czy go polecam, czy nie. Jeśli Was interesuje taki filmik, to zapraszam Was do oglądania. Zacznijmy od tego, że w skład tego kremu wchodzi mnóstwo substancji aktywnych i sobie wypisałam właśnie, że między innymi mamy tutaj liftingujący olej z hiszpańskiej lawendy, głęboko nawilżający wyciąg z szałwi muszkatołowej, ujemniający koloidalne złoto, odmładzający olej sojowy, dodatek pantenolu i alantoniny oraz złote drobinki rozświetlające okolice oczu. Jeśli chodzi o te złote drobinki, to ich w ogóle w tym kremie nie widać. Krem ma kolor biały, jest dość gęsty, treściwy, ale łatwo się rozprowadza na skórze. I tak, możecie się zdziwić, że sięgnęłam po krem przeciwzmarszczkowy pod oczy, ale uważam, że warto, mimo że ja mam 25 lat, uważam, że warto takie kremy używać prewencyjnie, bo wiadomo, że nasza skóra i tak wchłonie to, czego potrzebuje, resztę po prostu zostawi, a ten krem znakomicie się wchłania. Niczego potem nie ma, wszystko ładnie jest takie nawilżone, ukojone, ale o tym za chwilę. I myślę, że warto stosować kremy przeciwzmarszczkowe nawet w takim wieku, bo lepiej zapobiegać niż leczyć. I tutaj mamy właśnie krem z tej firmy z serii Eternal Gold. Tam jest więcej produktów, między innymi krem do twarzy, krem na dzień, krem na noc, tego typu sprawy. Ja jednak używam tylko kremu pod oczy, bo kremy do twarzy, jak wiecie, mam swoje sprawdzone i na razie ich nie będę zmieniać. I między innymi zacznijmy od działania, bo to jest przecież najważniejsze w kremach, prawda? I działanie jest świetne. Jeśli nałożę ten krem na noc wieczorem, to budzę się z tą skórą przepięknie nawilżoną pod oczami. Jest taka gładka, mięciutka, jak taka poduszeczka i naprawdę fajnie się sprawdza ten sposób, bo mamy to rozświetlenie, mamy ukojenie, mamy nawilżenie, czyli to, co przede wszystkim, czyli to, co ja przede wszystkim szukam w takich kremach. Ale jeśli chodzi o poranne nakładanie tego kremu, to także sprawdza się rewelacyjnie, bo bardzo szybko się wchłania i pod makijażem się nie roluje, nie ślizga, nic takiego się nie dzieje, fajnie się wchłania. Potem można nałożyć śmiało korektor, nic się nie będzie działo, delikatnie przypudrować, jest super.
Następna kwestia, jeśli chodzi o osoby, które mają sińce pod oczami czy opuchliznę. Jeśli chodzi o opuchliznę, to Wam w tej kwestii nic nie powiem, bo niestety ja takiego problemu nie mam, ale jeśli chodzi o sińce, to poszukałabym czegoś innego, bo ten krem delikatnie rozświetla, delikatnie rozjaśnia, ale nie jest to jakieś mega rozświetlenie. Jeśli będziecie mieli wielkie sińce, to za dużo Wam nie zrobi. Ten krem przede wszystkim nawilża tą skórę. Jeśli chodzi o działanie przeciwzmarszczkowe, ja za bardzo się w tej kwestii wypowiedzieć nie mogę, bo te zmarszczki mam delikatne i je właśnie spłyca, ale nie mam żadnych kurzych łapek, nie są to jakieś wielkie zmarszczki, także no nie wiem, ja bym wypróbowała na Waszym miejscu, jeśli czegoś takiego szukacie. Tutaj mamy 15 ml i koszt jest około 65 zł. I czy mało, czy to dużo, to już musicie sobie odpowiedzieć same. Według mnie jest to taka standardowa cena takich lepszych kremów pod oczy i ja jestem z niego jak najbardziej zadowolona. Jak już wspomniałam, okres przydatności to 6 miesięcy, mi starczył tak na około 4-5. Ja zużyłam ten krem cały. Jest tutaj puste opakowanie, dlatego właśnie przychodzę do Was z recenzją, bo wydaje mi się, że najlepszą opinię można wydać dopiero po zużyciu produktu w całości. Według mnie ta cena jest adekwatna do jakości. Dostajemy dobry produkt w dobrej cenie. Następnie, o czym muszę wspomnieć, to opakowanie. I jak mówię, już zauważyłyście na pewno, to mamy tutaj słoiczek, do którego ja nie jestem za bardzo przekonana. Oczywiście wolałabym produkt w pompce i przede wszystkim dlatego, że jest to bardziej higieniczna opcja, a dodatkowo zużyjemy cały produkt do końca. Tutaj, jak możecie zobaczyć, delikatnie mi tego kremu zostało po takich rantach tego opakowania. Niestety nie jestem w stanie już tego wydłubać, szkoda, bo wtedy wiadomo, wyrzucamy trochę produktu, a jednak płacimy za niego i chcielibyśmy zużyć go w całości. I tak, ja wolałabym pompkę i jest mi wtedy wygodniej, lepiej, no i czuję się bardziej komfortowo, a ta skóra pod oczami, okolica oczu to jest ta strefa wrażliwa, jednak mnie ten krem nie podrażnił, nie uczulił, nic takiego się nie stało, ale nigdy nie wiadomo, jednak jak dotykamy codziennie palcami tego kremu, to jakieś bakterie zawsze mogą się przenieść. Już przedostatnia kwestia to zapach. Zapach jest delikatny, wyczuwalny, taki bardziej kwiatowy. Myślę, że to jest taka lawenda. Mam w składzie lawendę, więc myślę, że to jest właśnie to. Jednak on znika całkowicie po nałożeniu, ale ja bym jednak preferowała, żeby ten produkt nie miał zapachu, bo wtedy już wiadomo, że chemia wchodzi w grę. Nie jest to zły zapach, ja nic do tego, naprawdę mi się podoba, jak kosmetyki pachną, ale jednak bez tego zapachu byłoby, wydaje mi się, lepiej. Jednak to już zależy od gustu. No i ostatnia kwestia już to jest konsystencja. Ten krem jest taki treściwy, Przyjemny w używaniu, dobrze się go rozprowadza, nie jest jednak to krem tłusty. Jeśli byście się bały, że właśnie Wam wytłuści tą skórę, to nic takiego się nie dzieje. Naprawdę ja jestem z tego kremu zadowolona, według mnie się sprawdza, dobrze się wchłania, dobrze działa i przede wszystkim właśnie ja szukałam kremu nawilżającego pod oczy i taki też znalazłam, a dodatkowo, że jest przeciwzmarszczkowy i ma mnóstwo składników aktywnych, to jest jego duży, duży plus. Ja będę szukać dalej kremu pod oczy, takiego swojego idealnego, bo jednak brak pompki to jest zdecydowany minus. Pewnie kiedyś do tego kremu wrócę za kilka lat i wtedy zobaczymy, jak będzie działał, jeśli chodzi o kwestię przeciwzmarszczkową. Dajcie znać, czy ta recenzja Wam się podobała, czy może Wam pomogła w wyborze Waszego kremu pod oczy, czy zwrócicie na niego uwagę na stoisku Organique. Ja już dziękuję za uwagę, trzymajcie się kochani i do zobaczenia w moim kolejnym filmiku. Pa, pa!